Tworzyli Radę Sołecką Tułowic. Ambitni młodzi ludzie wiedzieli, że w małej miejscowości drzemie potencjał polityczno-gospodarczy, a dzisiaj widzimy, że ich starania nie poszły na marne, o czym świadczy piękna liczba – 30 lat istnienia gminy Tułowice.
Tułowice sławne są już w Ameryce, choć na mapie tylko kropka, takich drugich już nie spotkasz.
Był Tomek Olszewski, pierwszy wójt Tułowic, Andrzej Pater, przewodniczący naszej Rady Sołeckiej, Staszek Dębiczak, Jerzy Czesak i Engelbert Lata, sołtys Tułowic, bardzo szlachetna postać. I myśmy zamieszali w tym tyglu, że jakoś dzięki Bogu udało nam się wyjść, odłączyć się od Niemodlina i stać się samodzielną gminą po prostu. To znaczy jestem dumny z tego powodu, że po prostu się zaistnieliśmy jako Tułowice, że mamy tą własną tożsamość.
Staliśmy się, jak to kolega mój poprzednik może powiedział, jedną z wiosek w gminie Niemodlin. A tworzyliśmy 1/3 budżetu finansowego gminy Niemodlin. Tak Tułowice były mocne. A wracało tyle sobie, jak tam przydzielono, nie? No i zaczęło to nas trochę mierzić, szczególnie nawet ludzie tu, mieszkańcy zaczęli mówić, że niewiele w tych Tułowicach się dzieje. No więc spróbowaliśmy się zebrać i skrzyknąć w tej sprawie. Zrobiliśmy najpierw nim referendum, to trochę takich, no, różnych tam, jak to się mówi, zaciągnięcia języka, nie? No i zrobiliśmy referendum. A później to już były formalne działania. No.
Z okazji 30-lecia gminy w Tułowickim Ośrodku Kultury odbyło się uroczyste spotkanie, na którym nie mogło zabraknąć chwil refleksji, historii i pozytywnego spojrzenia na przyszłość gminy.
Pytanie, czy było warto, wystarczy wyjrzeć przez to okno. Ta sala, budynek dworca, centrum przesiadkowe, remiza z boku, ulica Przemysłowa, ulica Dojazdowa, to są inwestycje zrealizowane przez nasz samorząd, nasz mieszkańców, radnych, włodarzy gminy w ciągu ostatnich tylko kilku lat. Te pieniądze są tutaj wszystkie. Wszystkie firmy, które zostawiają podatki, opłatki w różnego rodzaju środki, są tutaj wykorzystywane dla dobra ogółu naszych mieszkańców.
Aczkolwiek trudne okresy były, bo upadek zakładu naszego podstawowego, który dawał zatrudnienie mieszkańcom, no ale potrafiliśmy jakoś się dźwignąć z tego wszystkiego. Dzisiaj na terenie tego byłego zakładu jest kilkanaście podmiotów gospodarczych, które zatrudniają wiele osób, gmina się rozwija, także no jest to czas naprawdę dobrych wydarzeń, które będą owocowały w przyszłości. Myślę, że to będzie jakiś rozwój dla przyszłych pokoleń.
Gmina Tułowice przez lata nabywała wiele dobrodziejstw, cały czas się rozwija i ma kolejne perspektywy na przyszłość.
Teraz właśnie została opracowana strategia. Będziemy po prostu to bazować nasze działania Według tego dokumentu, który został stworzony niedawno temu, może to jest tak przypadkiem, ale ten dokument, strategia został stworzony teraz na 8 lat miesiąc temu. No i będziemy po prostu, tam są wielkie plany i będziemy po prostu próbowali to wykonać. Czy to nasza rada bieżąca, czy przyszła.
Z okazji jubileuszu gminie Tułowice życzymy dalszych sukcesów, rozwoju i dalszego zapału do działania, a tego nigdy nie brakuje.